Chodzi o Denisa. Jest, moim zdaniem, ja wielu rzeczy nie popieram, co on robi, ale w tej sytuacji ma rację. Ja tam w szczegóły nie chcę wchodzić, bo to jest sytuacja, która jakby się rozwija w tym Toruniu i nie wiadomo, jak to się zakończy. Jeśli chodzi o to, to tak. No, to, co mogę powiedzieć, to Kuźma naliczał tych chłopaków, Denis się postawił za tymi chłopakami. Przecież Styczek to jest kuzyn Kuźmy, z tego co mi wiadomo. I skoro kuzyn Kuźmy jest przeciwko Kuźmie, no to chyba coś jest na rzeczy. Bo ten kuzyn Kuźmy też tam stał na brankach. Więc domyślam się, że on nawet swojego kuzyna naliczał na pieniądze. No to to jest dla mnie dramat. Szachta poszedł za Kuźmą pewnie dlatego, że nie, z tego co wiem, to Szachta też nie lubi Kuźmy, ale <laughs> lubi... Znaczy, Kuźma jest mocny, co by nie mówić, i tam ma posłuch u tych pachołków. Denis mu się przeciwstawił, Szachta zastawił Denisa. I tyle w temacie Torunia ogólnie. Ja tam mam kilku kolegów z Torunia, którzy mi naświetlają sytuację, więc ja też mówię to, co oni mi mówią. Ja staram się to zawsze potwierdzić u kilku źródeł. Jeśli słyszałem coś od 5 osób, każdy to potwierdza, to mówię dopiero o tym, bo czasami jest tak, że na przykład jeden mówi tak, drugi tak, a ja mówię, no nie będę o tym mówił. Ja nie jestem z Torunia, ja nie mieszkam. To, że ja i tak tyle wiem, to i tak jest wynik tego, że po prostu mam dużo kolegów w Polsce.